Cześć! Mamy tutaj podać sumę trzech kolejnych liczb nieparzystych, z których pierwszą jest. Najpierw zajmiemy się pierwszą liczbą nieparzystą. Mamy tutaj dwa n plus jeden. To jest najlepszy sposób zapisywania tak naprawdę za pomocą e, jakiejś literki niewiadomej e, ogólnego wzoru liczby nieparzystej, czyli jest to dwa razy n, czyli zawsze jest to liczba parzysta, bo wymnożona przez dwójkę zawsze będzie parzystą liczbą i dodajemy do tego jeden i mamy pewność, że to jest liczba parzysta. E, I teraz co się dzieje? Jak wyznaczyć kolejną liczbę nieparzystą? No to różnica między kolejnymi liczbami nieparzystymi, na przykład trzy i pięć, jest równa dwa, czyli między każdą liczbą nieparzystą i następną jest różnica dwa, czyli kolejna liczba będzie po prostu większa o dwa. Czyli jak mamy dwa n plus jeden, no to następna liczba będzie dwa n plus jeden i jeszcze plus dwa. I teraz jeszcze trzecia, kolejna liczba, następna, będzie dwa n plus jeden i dodać cztery, tak? Bo jest to jeszcze następna, do dwójki dodajemy dwa. I to wszystko musimy sobie sumować. No to teraz sumujemy i wychodzimy, yy, sprawdzamy wyrazy podobne, czyli mamy tutaj dwa n, dwa n i dwa n, czyli w sumie mamy sześć n yy, i jeszcze mamy tutaj liczby, tak, jedynka, jedynka, dwójka, jedynka i czwórka, czyli wszystko dodajemy do siebie. Mamy dwa, cztery, pięć, dziewięć, czyli sześć n plus dziewięć. To teraz się zabierzmy za następną. Mamy dwa n minus jeden. Następna liczba w kolejności nieparzysta to będzie dwa n minus jeden dodać dwa. Tutaj jeszcze trzecia liczba będzie dwa n minus jeden dodać cztery. I sumujemy. Czyli tutaj zobaczcie, byłoby dwa n dodać jeden, a tu dwa n dodać trzy. To teraz musimy wszystko sumować, n-ki ze sobą i liczby ze sobą, czyli mamy znowu sześć n i teraz mamy minus jeden, minus jeden, czyli minus dwa plus dwa, czyli zero, minus jeden plus cztery, czyli plus trzy. A teraz kolejna liczba, dwa n minus pięć. No to następna liczba będzie równa dwa n minus pięć dodać dwa. I jeszcze następna liczba dwa n minus pięć dodać cztery. Sumujemy, wychodzi sześć n, tak jak wszędzie. I liczby minus pięć, minus pięć, czyli minus dziesięć, minus osiem, minus trzynaście, minus dziewięć. sześć n minus dziewięć. A teraz cztery n plus trzy. Kolejna liczba będzie cztery n plus trzy dodać dwa i plus cztery n plus trzy dodać cztery. Sumujemy. Mamy dwanaście n Tak, bo mamy cztery n, cztery n i cztery n. I jeszcze liczby trzy, dodać trzy to sześć, dodać dwa osiem, jedenaście i cztery to razem piętnaście i mamy dodać piętnaście.